Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie dwudziestego pierwszego listopada we wtorek. Dzisiaj jest też wspomnienie ofiarowania Najświętszej Maryi Panny. Posłuchajmy Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział dziewiętnasty, a wersety od pierwszego do dziesiątego. Jeszua wszedł do Jerycha i właśnie przez nie przechodził, gdy zjawił się pewien człowiek imieniem Zakkaj, przełożony celników i człowiek zamożny. Usiłował dojrzeć, kim jest Jeszua, ale będąc niewielkiego wzrostu, nie był w stanie z powodu tłumu. Pobiegł więc naprzód, wspiął się na drzewo figowe, aby go zobaczyć, bo Jeszua miał za chwilę tamtędy przechodzić. Kiedy doszedł do tego miejsca, spojrzał w górę i powiedział do niego: Zakkaju, pośpiesz się, zejdź, bo muszę dziś zatrzymać się w twoim domu. Zszedł jak najśpieszniej i przyjął Jeszuę z radością. Wszyscy, którzy to widzieli, sarkali: poszedł i został gościem grzesznika. Lecz Zakkaj wstał i powiedział do Pana: Spójrz, Panie, połowę wszystkiego, co posiadam, daję ubogim, a jeśli kogo oszukałem, to zapłacę mu cztery razy tyle. Jeszua powiedział do niego: Dziś zbawienie przyszło do tego domu, ponieważ człowiek ten też jest synem Abrahama, bo Syn Człowieczy przyszedł, aby odszukać i ocalić to, co zginęło. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Kochani, dzisiejsza Ewangelia jest taka, myślę, że bardzo, bardzo um, współczesna. Mamy człowieka bogatego, człowieka, który był zwierzchnikiem, a więc był szefem e, wszystkich celników. E, i, i mamy Jezusa, który po prostu sobie przechodzi, niby przechodzi, e, ale w którymś momencie właśnie Jezus, widząc już odrobinie, odrobinę takiego, takiej dobrej intencji, poszukiwania Go, bo Zacheusz mówi, muszę sobie zobaczyć, co to jest za jeden ten Jeszua. A ponieważ był niskiego wzrostu, dlatego wspiął się na drzewo, na tą słynną sykomorę i, i Pan Jezus wtedy się właśnie zatrzymuje, patrzy na człowieka i co? I podarowuje mu nieskończenie więcej niż wszystkie bogactwa tej ziemi. Jeszcze raz, powiedzmy to sobie wprost. Zacheusz, człowiek bogaty, który nie był szczęśliwy, nie był szczęśliwy. Nie mogły mu ani te bogactwa, ani władza nad ludźmi, zarządzanie ludźmi, jak jakiś prezes korporacji albo firmy, czy polityk, czy nie wiadomo, dyrektor szkoły, czy ktokolwiek inny. Nawet w domu mogę się czuć takim zarządcą, że ja tutaj coś znaczę, bo ja tutaj dyryguję wszystkimi i, i wszyscy się mnie boją. To nie przynosi, to nie przynosi szczęścia. Nie przynosi to żadnego szczęścia. I dlatego tak potrzebujemy dzisiaj właśnie tego spojrzenia Jezusa. Jezus, kiedy, kiedy doszedł do tego miejsca, są, takie, są tutaj takie dwa, dwa razy powiedziane o spojrzeniu. Jezus, kiedy doszedł do tego miejsca, spojrzał w górę, czyli spojrzał na Niego i powiedział mu: Zacha-, Zacheuszu, odezwał się po imieniu. Jezus odzywa się do nas po imieniu i mówi do niego: Zacheuszu, Zakaju to hebrajskie, Zakaju, pośpiesz się, bo muszę zatrzymać się dziś w twoim domu, bo muszę się u ciebie zatrzymać, bo chcę się u ciebie zatrzymać. Pospiesz się, zejdź, zejdź z tej pozycji, zejdź z tego takiego nadumania, zejdź też z tego, co, co, co cały czas ci pro-, proponuje ym, świat ludzi niewierzących we mnie. Zejdź z tego. Ja chcę dzisiaj z tobą się y, spotkać przy stole, usiąść. Może, moi kochani, to jest dzisiaj taki dzień, w którym weź na stół Biblię, połóż i tak jakby Jezus siedział przy tobie. Może jeszcze raz w tą Ewangelię popatrz, a może otwórz jakąś inną księgę. Ja uwielbiam Księgę Mądrości. Więc y, może właśnie popatrz dzisiaj trochę tak, jakby Jezus zatrzymał się w twoim domu. Rozmawiałem z kimś niedawno i zresztą to często słychać w różnych rozmowach. I ktoś mi mówi: proszę księdza, tyle razy ja już próbowałem usiąść z Pismem Świętym, tyle razy. I mi to nie wychodzi. Ja często proponuję też, mówię, otwórzcie sobie brewiarz. Jesteście małżeństwem, czy, czy jakimiś znajomymi, jeśli macie takie pragnienie jako znajomi. Otwórzcie brewiarz albo samemu. Znajdź w telefonie, mów te psalmy, mówię. Spotykaj się właśnie z Jezusem, bo On mówi dzisiaj do nas: ja chcę się zatrzymać w twoim domu, przy twoim stole chcę usiąść. I moi kochani, kiedy to się dzieje, kiedy my usłyszymy to właśnie, to swoje imię i to, że Jezus nas wybiera do tego, żeby z nami zostać, a wybiera każdy dom, każde mieszkanie, każde drzwi. Spójrz na twoje drzwi, jak będziesz wychodził z tego domu dzisiaj, z mieszkania. I pamiętaj, że Jezus chce przejść przez te drzwi, ale On tam chce być wprowadzony. On nie chce tam wchodzić jak złodziej, czyli nieproszony, a wchodzi. Jezus nigdy tak nie wejdzie. Będzie stał na klatce schodowej, będzie stał na podwórku, będzie stał na ogródku, będzie patrzył, będzie, będzie zimno, chłodno, będzie padał śnieg.
a będzie głęboka noc, ty będziesz siedzieć przed telewizorem z pilotem w ręku, a On będzie stał przed drzwiami, będzie czekał na to, żebyś mu powiedział: zapraszam cię do mojego domu, wejdź. I właśnie wtedy usiądź z Nim przy stole. I kiedy usi- usiądziemy przy stole z Jezusem, to moi kochani, w naszym sercu dzieje się coś takiego, co zadziało się w sercu Zacheusza. Czyli Pan Jezus spojrzał na niego i teraz jest to słowo, jakby słowo jak bumerang wróciło. Zacheusz mówi: spójrz, Panie, spójrz, Panie, spójrz, Panie. Pan na niego popatrzył, tam na tym drzewie jak siedział, a teraz on mówi już w domu, w jego domu. Wstaje i mówi: Panie, a teraz popatrz na ten mój majątek, na to, co mam. I ja wszystko, połowę tego oddaję ludziom ubogim. A jeśli kogoś oszukałem, zapłacę mu cztery razy tyle. Spójrz, Panie. Moi kochani, co to znaczy? Co zrobił Zacheusz? Zacheusz nagle w jednej chwili zobaczył, jak yy, niewarte są te, te majątki, które on zgromadził. Jak, jak, jakie to jest, jakie to jest wszystko słabe, jakie to jest marne, że w tym nie, nie ma szczęścia, że szczęście jest dopiero teraz w tym, że siedzę z Tobą, Panie, przy stole, że, że Ty wypowiedziałeś moje imię, że w tym jest moje szczęście. I to jest, i to jest niesamowite spotkanie. Właśnie to jest spotkanie przemieniające. Więc kochani, właśnie możecie też dzisiaj tak zwrócić się do, do Jezusa. Spójrz, Panie, spójrz, Panie, na ten mój majątek, który mam. E, Może jeszcze nie, nie potrafię oddać połowę tego majątku ubogim. W niedzielę był Światowy Dzień Ubogich. Może jeszcze nie potrafię połowy oddać tego majątku. Ale Panie, chcę Ci oddać mój czas. Chcę Ci oddać moją miłość, którą będę starał się jeszcze bardziej okazać moim bliskim, bo właśnie przez to, cokolwiek uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, uczyniliśmy Jezusowi. Więc spójrz, Panie, na to. A jeśli kogoś w czymś skrzywdziłem, to nie jutro, ale już dzisiaj chcę cztery razy tyle jakby być bardziej wobec niego życzliwy. Dlaczego? Nie dlatego, że on był mi życzliwy, a dlatego, że Ty usiadłeś ze mną przy stole, że Ty wypowiadasz moje imię, że Ty na mnie patrzysz, że Ty chcesz wejść do mojego domu, do mojej rodziny, do mojego mieszkania, do mojego serca. Moi kochani, dlatego Pan Jezus wszystko to kwituje takim zdaniem: dziś zbawienie przyszło do tego domu, ponieważ człowiek ten też jest synem Abrahama, bo Syn Człowieczy przyszedł, aby odszukać i ocalić to, co zginęło. Jezus po to przyszedł, żeby odszukać i ocalić nas, którzy często żeśmy poginęli, pogubili się w tym świecie chaosu, w tym świecie bogactwa, materializmu, rzeczy, nowinek technicznych, technologicznych i wszelakich innych. Myśmy się pogubili. Dlatego Jezus przychodzi, by nas odszukać, by nas ocalić i by nam powiedzieć: jesteście synami Boga, jesteście córkami Boga, jesteście dziećmi Boga. Dlatego nie zatrzymujcie się na bożkach, ale zatrzymajcie się na waszym prawdziwym szczęściu, jakim jest siedzenie ze mną przy jednym stole. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Bardzo wam dziękuję dzisiaj trochę później, ale mieliśmy tutaj od samego rana różnych gości, takich nie, nieoczekiwanych, z którymi trzeba było właśnie też usiąść przy stole, porozmawiać, wysłuchać. Dlatego dzisiaj nieco później. Pozdrawiam was, życzę dobrego, błogosławionego dnia i do zobaczenia jutro, jeśli Bóg da. Szczęść Boże.